Się dzieje? Trzymaj się drogi! Trzymaj się drogi, dobrze! O, wylecimy zaraz! Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z The Long Drive w Robloxie i dzisiaj, słuchajcie, wracamy do tej gry z tego względu, że Skrimi postanowił wylosować pewną rzecz. Otóż przed nami jest helikopter. Kupiłem trzy tysiące sześćset robuxów, mam nadzieję, że starczy.
Raczej nie.
Mamy jakieś dziewięćdziesiąt procent szans, że trafimy ten helikopter, także uwaga, zaczynamy! Pierwsze czterysta robuxów. Nie, nic, nic specjalnego nie dostaliśmy nawet. Kolejne czterysta robuxów. Okej, mamy jakiś lepszy skin, ale to jest nadal słabe. Kolejne czterysta robuxów. Nic nie dostałem. No znowu nic! Jak to nic? O, mamy skrzynkę, okej. Mamy skrzynkę, zobaczmy, co będzie z tej skrzynki. Dobra, helikopter, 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 proszę, pro... Minigana dostaliśmy! Kolejne losowanie. Znowu nic. Kolejne losowanie. Znowu nic. Okej, jest skrzynka. Mamy szansę, mamy szansę. Proszę, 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 żeby był helikopter. Dajcie mi helikopter, dajcie mi helikopter. Nie to samo. Tylko nie to samo. No. Kolejna skrzynka. Minigun. trzy tysiące sześćset robuxów. No proszę. Proszę, dajcie mi to. Jest skrzynka, ale wątpię, że coś tutaj będzie dobrego. Dobra, liczymy na farta, liczymy na farta. Proszę, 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 proszę. Nic nie dostałem. Ostatni spin za pieniądze i trzy tysiące sześćset robuxów poszło na skina i jakiegoś minigana. To jest, to jest scam, widzowie, nie kupujcie tego. Zobaczcie, mamy dwa minigany teraz, porównajmy je sobie chociaż. Otwórzmy plecak. To jest ten złoty minigun? <laughs> O co chodzi? Czemu go nie ma? Otwieramy plecak, zobaczmy, czy będzie dużo lepszy ten minigun. Rzeczywiście jest złoty. Czy jest jakiś lepszy, to ciężko powiedzieć, bo zachowuje się dosłownie tak samo, niczym się chyba nie różni od tego czarnego minigana. trzy tysiące sześćset robuxów to kosztowało. Nie no, ale tak być nie może. Patrzcie ludzie, patrzcie ludzie, wygrywam właśnie helikopter, rozumiesz?
Spoko, ale nikt nie pytał.
Wygrywam właśnie helikopter, dziesięć spinów, uwaga! To nie tak, że kupiłem cztery tysiące pięćset robuxów kolejne. Nic nie trafiłem. O, mamy nowe auto, chociaż nowy samochód mamy, tak! Dobra, ostatni raz, ostatni raz, bo to jest wciągające. To, nie, nie uda... Ostatni raz, ostatni raz, przysięgam, ostatni raz. Nie, ty, Wydałem jakieś czterysta złotych na głupi helikopter i jeszcze go nie mam. Go gorzej być nie może. Idziemy przetestować chociaż nowy samochód. Jesteśmy z powrotem tutaj. Bierzemy oczywiście nasze paliwo i idziemy do nowego auta, które jest chyba ładne z tego, co widziałem. Mamy samochód gotowy, zobaczcie. Nie no, on jest akurat ładny. Muszę przyznać, że jest dość ładny. Nie wiem, czy on ma hak, co prawda, ale ten hak się przyda. Zmieniłem jego kolor. Teraz gorzej wygląda, ale trudno. Zobaczmy, ile ten samochód będzie palić. Brzmi tak samo jak McLaren, więc pewnie... A, to, to, to tyle, widzowie. <laughs> Przecież to jest wolniejszy niż McLaren, który jest wolniejszy niż kamper. I <laughs> czemu to jest auto sportowe? Przecież to w ogóle szybko nie jedzie. Co? Co? Słyszę coś dziwnego. Co to jest? Co to? Czy to samolot? <laughs> To był samolot. Samolot się rozbił, spadł z nieba. Tego jeszcze nie widzieliśmy. Czekamy na więcej. Nie, nie żeby spadały oczywiście. Życzę tym ludziom jak najlepiej, ale... Ale nie ukrywam, że chciałbym to zobaczyć. Jeszcze nawet nieba nie widać w tym samochodzie. Nic tu nie widać. Nie dość, że jest głośne, wolne, dużo pali. To, to jeszcze... Zapraszam. <laughs> Dzień dobry. Jedziemy razem, proszę pana, on mnie bije! Nie no, tak nie będziemy się bawić. Żegnam. <laughs> O, tu jest ten wielki, tu jest ten wielki. Szybko, plecak, plecak, wyciągaj ten plecak. Wyciągaj minigana, wyciągaj minigana. Pozbywamy się tego wielkoluda. Mam wrażenie, że ten minigun troszkę więcej może bić niż ten zwykły. Jedziemy! No. Co ty robisz? No ty... <laughs> Jeszcze go przejechałem. Jedziemy dalej. Może chociaż ten sklep ulepszyli. Mamy dużo kapsli, więc możemy sobie pozwolić. Uwaga, Mystery Box. Otwier... No nie, przecież wiedziałem, że to będzie beznadziejne. Ale mamy chociaż działające światło, bo w tym samochodzie nic nie działa. Jeszcze raz. No. Jeszcze raz. Czy ja mam największego pecha na świecie? Co to za beznadziejne rzeczy? Dajcie mi coś dobrego, proszę. To jeden kapsel. Ostatni raz. O, no jak to nic? <laughs> Nic mi... Życie mnie nienawidzi, naprawdę. Te gry mnie nienawidzą, te wszystkie gry mnie nienawidzą. Tylko ja się nie poddaję, a to mnie cały czas kopie. Jak leżę na ziemi już. Pozostaje mi tylko wjechać do rzeki! O! A, <laughs> <laughs> Nie wierzę! Ta rzeka nawet nie działa! <laughs> Przejechaliśmy po rzece! Czy jak do niej wejdę, to ona mi cokolwiek... A, zrobi! Zro... Nie, nie, nie pływajcie w rzekach! Utonąłem. Ostatni raz. O, je, jak tysiąc sześćset tam było robuxów? Dobra, czterysta robuxów ostatni raz, ostatni raz, bo to jest uzależniające, naprawdę. Nawet tej skrzynki nie dostałem. <laughs> Wydałem pięć tysięcy sześćset robuxów i nie mam helikoptera. Stwierdziłem, że zmienimy troszkę taktykę. Bierzemy paliwo, bierzemy też silnik z McLarena. Okej. Mamy osiemnaście litrów paliwa, jesteśmy gotowi do drogi. Jedziemy z... O, bo driftuje przez to, że to jest silnik od McLarena. Stop, sto dwadzieścia, jeszcze się przegrzał. O! Zobaczcie, samolot tam leci! Samolot tam leci, leci na nas! Spróbujmy w niego, w niego! O! Nie wjeżdżajcie pod samolot. Jedziemy jeszcze raz, widzowie. Szukamy jakiegokolwiek szczęścia w tej grze. Musimy na pewno zdobyć paliwo. Co to za ręce są? Czemu, czemu jakieś dziwne ręce? A, to, to, to coś mi się dziwnego stało z rękami. Spoko, mamy dwie pary rąk, nie przeszkadza mi to ani trochę. Samolotu nigdzie nie było, już się noc robi. Ja dopiero kilometr przejechałem. Przejeżdżamy oczywiście przez rzekę, będzie ciemno. Nie obchodzi mnie to. Przejeżdżamy, przejeżdżamy. <laughs> Nie, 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 nie. Nie wjechał do góry. Nie wje... Jedź, proszę, proszę, tak, tak. Spokojnie, mamy odporny samochód. Wjeżdżamy. Dojeżdżamy do dziesiątego kilometra. Znowu jest ten dom. Zobaczmy, czy teraz coś tam będzie. Znowu nic tu nie ma. Tutaj coś mamy. Okej. Nawet mi nie próbuj wsiadać do samochodu, rozumiesz? Z tym powinno być nieco szybciej. Odpalamy to i jedziemy. O! Co? Co się stało? Czy ja umarłem z głodu? Nie no, co... co... Zobaczcie, nawet gra nie wie, czemu umarłem. <laughs> Dlaczego umarłem? Zrespmy się! Nie wiem, czemu umarłem. Nie mam zielonego pojęcia. To... Tego tutaj nie było. <laughs> Czemu, czemu tu się zrespił tunel? I czemu to nadal chodzi? Po prostu kocham tą grę, kocham tą grę, jedziemy, jedziemy, drzwi nie zamknąłem, <laughs> dosięgnąłem jakoś, okej? Tunel się oczywiście zawala! Mam, mam nadzieję, że ten samochód zdąży, bo on jest mega wolny. Proszę, proszę, jedź. O, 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 Samochód wybuchł, szybko! Wyjeżdżamy z tunelu! I znowu to samo, zablokował się! Wow, sklep jest na tej mapie! Wcześniej go ani razu nie widziałem. Zobaczmy, czy są jakieś nowe rzeczy tutaj. Dzień dobry, panie oszuście, tak jak ta gra cała. Mamy lepszą chłodnicę, mamy kolejny wiatrak, M- możemy go wziąć, będziemy jeszcze szybsi. Przeczekałem całą noc, odpalamy te dwa wiatraki. Zobaczmy, jak bardzo teraz samochód się rozpędzi. Bez włączonego silnika przyspieszamy. Dobra, będzie szybko, będzie zdecydowanie szybko. Już mamy dwieście, już mamy trzysta kilometrów na godzinę. A widzowie, widzowie jest szybko, widzowie jest szybko. Jest dużo szybciej niż wcześniej. Jest dużo szybciej niż wcześniej. Jest dużo bardziej szybko. Mamy zaraz dwadzieścia kilometrów. My dosłownie lecimy, gra się nie da nas respić. Bo, co się dzieje? Trzymaj się drogi, trzymaj się drogi, dobrze. O, wylecimy zaraz, wylecimy. Wypadliśmy z mapy, wypadliśmy z mapy. Jechaliśmy tak szybko, nawet moja postać się wywróciła, że świat się nie nadążał respić. I mamy w końcu dwadzieścia kilometrów. Znowu nic tu nie ma. Przynajmniej zdobądźmy nowy samochód, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. To specjalnie dla was, widzowie. <laughs> Przecież ja już tyle tych robuxów wydałem. Testujemy... A, gdzie? To nie jest ten samochód. Czy trzeba to jeszcze odblokować? Dobra, odblokowujemy jeszcze osiemset robuxów. Mamy nasz nowy samochód, wygląda dużo lepiej. I zobaczcie, mamy go tutaj, jest dość duży w sumie. Dolejmy dwa litry paliwa, zobaczymy, ile przejedzie w ogóle. Silnik się nie zmienił. Wsiadamy do środka, zobaczmy, jak to brzmi. Brzmi tak samo jak McLaren, nie dziwi mnie to ani trochę. Proszę, żeby to było szybsze, bo zobaczcie, jaką to ma kierownicę. Uwaga, zaczynamy, nie mamy dachu, więc już się dobrze zapowiada. sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście kilometrów na godzinę. Widzowie, to jest wolniejsze niż McLaren. Paliwo się skończyło jeszcze. To kosztowało tysiąc osiemset robuxów wszystko. O! Aż samolot zwaliło z nóg. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Wydaliśmy jakieś siedem tysięcy robuxów w tym odcinku, także proszę zostawcie subika i lajka. Oczywiście w następnym postaram się wylosować ten helikopter albo go jakoś inaczej zdobyć. Ja wam dziękuję za oglądanie. Nowa pogoda się zrespiła. Meteoryty spadają. <laughs> O! Pa, pa.